Potrzebuję pieniędzy dla dzieci z sierocińca. Chcę o nie walczyć. Kuranowie planują wyburzyć sierociniec i wybudować w tym miejscu hotel. Chcą wysłać dzieci do Dahanu. Nie pozwolę na to. Idź do ogrodu. Rośnie tam pieniężne drzewo. Potrząśnij za gałąź i weź ile chcesz. Środki na tak głupie wydatki możesz wziąć tylko stamtąd. Mogę ci dać 10 tysięcy. Weź je, jeśli chcesz. Didi, ten sierociniec to moja rodzina. Te dzieci stracą dom. Przestań. Szantaż emocjonalny na mnie nie działa. Kuranowie proponują inne miejsce, prawda? Możesz przenieść sierociniec. Jak długo będziesz walczyć o prawa do ziemi, która należy do kogoś innego? Przepraszam, że w ogóle poprosiłam. Chciałabym, żebyś zrozumiała, jak ważne jest uszczęśliwianie.